Na zduńskowolskim Mosirze klub sportowy Dragon zorganizował w niedzielę pierwszy amatorski turniej paintballa. Do uczestnictwa w zawodach zgłosiło się aż 16 drużyn. Do rozegrania tych zawodów wybrano sportową odmianę paintballa zwaną speedem.
Gra polega na wyeliminowaniu przeciwników z drużyny przeciwnej i zdobyciu bazy. Gra kończy się i zaczyna na gwizdek sędziego i główny sędzia decyduje o przyznaniu punktu. Generalnie na tym polega tutaj paintball. Kulka musi się rozbić na przeciwniku, musi być widoczny ślad farby, zwany splatem. No jeżeli taka osoba dostanie tą kulką, kulka się rozbije, zostanie ślad farby, wtedy jest eliminowana z gry.
Zanim kolejne drużyny weszły w ogrodzony siatką obszar pola walki, najpierw krótka odprawa, czyli przypomnienie podstawowych zasad tej konkurencji i jakże ważnych zasad bezpieczeństwa.
Automatycznie zawodnik. Sędzia do was podbiega, krzyczy, robi coś takiego, krzyczy out. Wtedy bez dyskusji, bez, nie wiem, bez jakiegoś pyskowania, bez czegokolwiek, schodzicie.
A potem liczyły się już tylko refleks, zwinność, no i oczywiście celność oka.
Nie, byliśmy w jednej drużynie. W sumie zajęliśmy pierwsze miejsce w grupie, także jesteśmy zadowoleni.
Bardzo fajna, bardzo fajna zabawa. Naprawdę pogoda dzisiaj dopisała, także tutaj możemy pogratulować organizatorom.
Nasz pierwszy raz.
Jak przekonują amatorzy tego widowiskowego i pasjonującego sportu, dodajmy uprawianego chętnie nie tylko przez panów, jest on całkowicie bezpieczny pod warunkiem odpowiedniego stroju i przestrzegania reguł.
Sport jest ten jak najbardziej bezpieczny. Tutaj, jak widzimy, jest siatka osłaniająca nie dość, że widzów, to każdy gracz posiada maskę, posiada strój ochronny i tutaj jak najbardziej z punktu widzenia bezpieczeństwa jest to w 100% pewne i bezpieczne.
Najcelniej strzelał zespół Meble Korona, drugie miejsce zajęły Dżemory z AP, a trzecie Muster. Warto było walczyć choćby nie tylko dla satysfakcji zwycięstwa, ale też dla ciekawych i cennych nagród. Do wygrania był m.in. spływ kajakowy i sprzęt komputerowy.